Ja w kapciach.
To co?
I gotta call my pimp.
Wróć, synu, wróć z daleka. Twój ojciec czeka stęskniony.
Carl, it's Officer Hernandez.
Weź zamknij tą pizdę swoją. Zawodowy jestem. Jakby major nie był zawodowy, powiedz. Jak to byłoby? Jakim ja pasażer jestem? O, jak fajnie. No to już teraz jesteś przystojny, 10 lat młodszy.
Krzysiu, ale ty na biegach trzymasz, kurwa. Żeby paliwa starczyło.
Starczy, starczy.
Czwóreczka, hyc, pięknie.
Ale jeszcze tu pomaluj, patrz.
Dobra, to ja wiem, co mam robić.
A i z tej strony koło.
No kurwa, po chuj ty hamujesz? Weź zaraz to wyrzucaj, kurwa.
Bo ja chcę skręcać i...
Tu, rozpierdoliłeś wszystko, kurwa. No i teraz jeszcze chciałem... O, jakie samochody. Fajne, super. No, bliżej właśnie.
Ale to z pięści.
To ja wiem o tym.
Cock-a-doodle-doo, it's time for chicken.
Cock-a-doodle-doo, it's time for a feast. Eat a 90-piece bucket, you can tell. He's been to Clucking Bell. The chicken is a bird with a tiny brain. So we assume he doesn't feel any pain.
To ty major za major, powiedz dwa makrojale. Dzień dobry.
Dzień dobry. Dwa, jak to? Mykralare.
Makrojale dwa. Nie.
No ja muszę się zastanowić. Kurczak, pomidorki, serek, cebulka, bekon. Papryczki nie, bo będą za ostre. <laughs> Sałatka krojona, może być. No i wszystko.